Drodzy zebrani, spotykamy się dzisiaj, aby wspomnieć jedno z najtragiczniejszych wydarzeń w historii Polski i Ukrainy. Rzeź wołyńska. Jest to temat bardzo bolesny, ale niezwykle ważny, który zasługuje na naszą uwagę i pamięć. Rzeź wołyńska, znana również jako ludobójstwo na Wołyniu, to seria masowych mordów dokonanych przez ukraińską powstańczą armię na polskiej ludności cywilnej na terenie Wołynia i wschodniej Galicji w latach 1943-1944. Wydarzenia te miały miejsce w kontekście II wojny światowej i były częścią szerszego konfliktu etnicznego między Polakami a Ukraińcami na tych terenach. Wołyń i wschodnia Galicja były regionami zamieszkałymi przez wieloetniczne społeczności, w tym Polaków, Ukraińców, Żydów i inne grupy narodowościowe. Przez wieki były one częścią różnych państw, co prowadziło do skomplikowanych relacji między narodami. Po I wojnie światowej tereny te stały się częścią II Rzeczpospolitej Polskiej, co wywołało napięcia między Polakami a ukraińską mniejszością dążącą do niezależności. Wybuch II wojny światowej i okupacja tych terenów najpierw przez Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, a następnie przez Niemcy stworzyły warunki do eskalacji konfliktu. Ukraińcy, dążąc do stworzenia niepodległego państwa, widzieli w Polakach przeszkodę do realizacji swoich aspiracji narodowych. W wyniku tego UPA, będąca zbrojnym ramieniem Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów OUN, rozpoczęła kampanię mającą na celu etniczne oczyszczenie tych terenów z polskiej ludności.
Rzeź wołyńska rozpoczęła się w marcu 1943 roku i trwała do końca 1944 roku. Najbardziej brutalne ataki miały miejsce w lipcu 1943 roku, kiedy to UPA zaatakowała ponad 100 polskich wsi. Polskie wsie były napadane, a ich mieszkańcy mordowani w sposób niezwykle brutalny. Do zbrodni używano zarówno broni palnej, jak i narzędzi rolniczych. Ofiary często były torturowane przed śmiercią, a ich ciała profanowane. Często dochodziło do masowych egzekucji, podczas których ginęły całe rodziny. Najwięcej mordów dokonano latem 1943 roku. Mordy niejednokrotnie miały miejsce w niedzielę. Ukraińcy wykorzystywali fakt, że ludność polska gromadziła się podczas mszy w kościołach, więc często kościoły były otaczane, a wierni przed śmiercią niejednokrotnie torturowani w okrutny sposób, na przykład przecinanie ludzi na pół piłą do drewna, wyłupywanie oczu, palenie żywcem. 11 lipca 1943 roku około godziny 3 rano oddziały UPA dokonały skoordynowanego ataku na 99 polskich miejscowości, głównie w powiatach chorowskim i włodzimierskim, pod hasłem „Śmierć Lachom”. Po otoczeniu wsi, by uniemożliwić mieszkańcom ucieczkę, dochodziło do rzezi i zniszczeń. Ludność polska ginęła od kul, siekier, wideł, kos, pił, noży, młotków i innych narzędzi. Polskie wsie po wymordowaniu ludności były palone, by uniemożliwić ponowne osiedlenie. Była to akcja przygotowana i zaplanowana. Na przykład akcję w powiecie włodzimierskim poprzedziła koncentracja oddziałów UPA w lasach zawidowskich na zachód od Porycka, w rejonie Marysin, Dolinka, Lachów oraz w rejonie Żdżary, Litowierz, Grzybowca. Na 4 dni przed rozpoczęciem akcji we wsiach ukraińskich odbyły się spotkania, na których uświadamiano miejscową ukraińską ludność o konieczności wymordowania wszystkich Polaków. Rzeź rozpoczęła się około godziny 3 rano w polskiej wsi Górów, obejmując swoim zasięgiem Górów Wielki, Górów Mały, Wygrankę, Żdżary, Zabłoćce, Sądową, Nowiny, Zagaje, Poryck, Oleń, Orzeszyn, Romanówkę, Lachów, Chojczów, Guścin i jeszcze inne. We wsi Górów na 480 Polaków ocalało tylko 70 osób. W kolonii Orzeszyn na ogólną liczbę 340 mieszkańców zginęło 270 Polaków. We wsi Sądowa spośród 600 Polaków tylko 20 udało się ujść z życiem. W kolonii Zagaje na 350 Polaków uratowało się tylko kilkunastu.
Również tego dnia rano 20-osobowa grupa napastników weszła w czasie mszy świętej do kościoła w Porycku, gdzie w ciągu 30 minut zabito około 100 ludzi, wśród których były dzieci, kobiety i starcy. Bandyci wymordowali wówczas wszystkich około 200 Polaków mieszkających w Porycku. Podobne ataki na kościoły przeprowadzono w innych miejscowościach. Szacuje się, że w wyniku rzezi wołyńskiej zginęło od 50 do 100 tysięcy Polaków. Liczba ofiar nie jest dokładnie znana ze względu na brak pełnej dokumentacji oraz chaos wojenny, który utrudniał dokładne rejestrowanie zdarzeń. Warto dodać, że w odpowiedzi na te zbrodnie Polska Armia Krajowa oraz inne formacje samoobrony również dokonywały odwetowych ataków na ukraińską ludność cywilną, co dodatkowo zwiększało liczbę ofiar. Po wojnie temat rzezi wołyńskiej był przez wiele lat przemilczany, zarówno w Polsce, jak i na Ukrainie, ze względu na polityczne napięcia i cenzurę komunistyczną. Dopiero po upadku Związku Radzieckiego i odzyskaniu niepodległości przez Ukrainę, a także demokratyzacji Polski, zaczęto otwarcie mówić o tych wydarzeniach. W ostatnich latach zarówno polscy, jak i ukraińscy historycy, chociaż tutaj w mniejszości, starają się dbać o te tragiczne wydarzenia i dążyć do pojednania narodowego. W Polsce 11 lipca, rocznica tzw. Krwawej Niedzieli, jest obchodzona jako Narodowy Dzień Pamięci Ofiar Ludobójstwa. Dlaczego warto mówić o rzezi wołyńskiej? Przede wszystkim, aby oddać hołd ofiarom i uczcić ich pamięć. Każda z tych osób miała swoje marzenia, plany, nadzieje, które zostały brutalnie przerwane. Pamięć o nich jest naszym moralnym obowiązkiem. Jednak pamięć o tych tragicznych wydarzeniach ma także wymiar edukacyjny. Powinniśmy pamiętać o rzezi wołyńskiej, aby zrozumieć, do czego prowadzi nienawiść i brak dialogu między narodami. Historia ta jest przestrogą przed podziałami, uprzedzeniami, fanatyzmem. Pokazuje, jak łatwo można zniszczyć pokój i harmonię w społeczeństwie, gdy zapomnimy o podstawowych wartościach humanistycznych. Rzeź wołyńska jest również ważnym tematem w kontekście współczesnych relacji polsko-ukraińskich. Przez wiele lat była tematem tabu, który wywoływał kontrowersje i emocje.
Dziś, dzięki dialogowi i wspólnym wysiłkom historyków, obie strony, choć w różnym stopniu, starają się zrozumieć te trudne momenty i wyciągać z nich wnioski na przyszłość. Prawda historyczna, nawet jeżeli jest bolesna, jest niezbędna do budowania trwałych i zdrowych relacji między naszymi narodami. Na zakończenie pragnę podkreślić, że pamięć o rzezi wołyńskiej to nie tylko obowiązek historyczny, ale także wyraz naszej solidarności z ofiarami wszelkich prześladowań i zbrodni na tle etnicznym. Niech ta pamięć będzie dla nas wszystkich przypomnieniem o konieczności budowania świata opartego na szacunku, dialogu i wzajemnym zrozumieniu. Dziękuję.
Poczty sztandarowe, baczność! Poczty sztandarowe do hymnu!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przewodzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. Jan Czarniecki do Poznania poszedł z nim założeń, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem łączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec do swej baśni mówił zapłakany. Słuchaj jeno, bo nasi biją za.
Marsz, marsz od Rosji, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz od Rosji, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Baczność sztandarowy, baczność! Baczność sztandarowy, baczność!
Szanowni kapłani i wszyscy Państwo, ja nie miałem zamiaru zabierać głosu ze względu na warunki atmosferyczne, ale po tym, co tu usłyszałem, muszę to powiedzieć. Nie byłbym sobą, gdybym przemilczał. Jakie pojednanie? Najpierw trzeba wybaczyć. My, jako naród polski, powinniśmy Ukraińcom wybaczyć mimo wszystko. I witaliśmy ich całkiem niedawno jako uchodźców wojennych, gdy ich Rosja napadła. Ze sztandarami, z ukraińską narodową pieśnią i z polskim Mazurkiem Dąbrowskiego. Wtedy były szkoły, wtedy były sztandary. A dzisiaj wśród Państwa jest dwóch radnych powiatowych i jedna radna gminy Krasocin. Jestem dumny z tego, że przyjechałaś i wszystkim Państwu dziękuję. Serdecznie dziękuję przede wszystkim tym osobom, które z inicjatywy Rafała Żelichowskiego podjęły starania, aby ta tablica powstała. Pozwoliłem sobie zadzwonić do pana Andrzeja Zimnego, kamieniarza, i nie odmówił. Powiedział, będzie. Pozwoliłem sobie zadzwonić do pana Więckowicza, który obrabia kamień, i powiedział, najpierw złożyłem zamówienie, a potem jak zobaczył, czego dotyczy, jak wysłałem tekst, powiedział, to będzie ode mnie. Takich ludzi nam trzeba. Wtedy możemy postawić wszystko na nogi, na normalne. Bo normalności dzisiaj trzeba. Nie ma tu samorządowców, a mamy dwa samorządy we Włoszczowie, i gminny, i powiatowy, i oni mają sztandary. Te sztandary powinny towarzyszyć przy wszystkich takich uroczystościach. Czego my się wstydzimy? My nie mamy się czego wstydzić. My tylko powinniśmy powiedzieć, wybaczamy i prosimy o wybaczenie. Dziękuję.
Ludzka jest zawodna, dopowiem, że rodzina pani Więckowicz uciekała z tamtych terenów. Szczęśliwie udało im się przeżyć.
Wszystkich naszych rodaków, którzy na różnych frontach wojen, powstaniach i obozach oddali swoje życie w obronie ojczyzny za wolność naszą i waszą. Walczyli bowiem często także w obronie innych narodów. Dziś w szczególny sposób chcemy łączyć się z tymi, którzy oddali swoje życie na Wołyniu w czasie tak zwanej rzezi wołyńskiej. Prosiliśmy, aby Bóg zechciał przyjąć ich ofiarę razem ze zbawczą ofiarą naszego umiłowanego Syna. Jesteśmy przekonani, że Ojczyzna, ten wspólny dom wszystkich Polaków, jest bezcenną wartością, dla ocalenia której potrzeba ofiary życia, ale także ofiary pracy, cierpienia, uczciwego wypełnienia wielkich i małych obowiązków. Tej umiejętności chcemy się uczyć od naszych ojców, braci i sióstr, którzy za tę wartość zapłacili najwyższą cenę. Prośmy Boga, aby poległych obdarzył wieczną nagrodą, a nas żyjących hojnym błogosławieństwem, byśmy potrafili żyć już nie dla siebie, ale dla bliźnich i dla Niego samego, który nas stworzył i będzie nas sądził. Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak samego siebie. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. Kiedy człowiek przez nieposłuszeństwo utracił swoją przyjaźń, wszedł na świat grzech braterskiej nienawiści, który rodzi zazdrość i śmierć. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy stali się ofiarami ucisku, przemocy i złości i oddali swoje doczesne życie w obronie ludzkiej godności oraz wolności ojczyzny. Obdarz ich nagrodą nieśmiertelności i chwały. Błogosław nam, którzy wspominamy ich imiona i żyjemy na tej ziemi. Spraw, abyśmy potrafili miłować naszych braci, jak Twój Syn nas umiłował. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Przyjmij naszą modlitwę przez Jezusa Chrystusa, który do końca nas umiłował i który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niechaj stąpi na was i pozostanie na zawsze. Bóg zapłać wszystkim.
Ze sobą wiązanki i znicze. Prosimy teraz o złożenie kwiatów i zapalenie zniczy.
Panie Mało było
I następnie odsłuchamy okolicznościowe pieśni patriotyczne.
Panie Jezu, to już mogło do stołu. Ja moja mama jest pochowana w Szlacie szlaku, ale przyjechali z wojny 30 lat, 30 lat. I do historii są rodzice. Które to jest też mam tutaj to dobrze żyjemy, że żyjemy w tym świecie.
Moi drodzy, jeszcze taka przypadkowa informacja. Ta pani, która tutaj jest z nami, jest ze Stanisławowa.
Tak.
Ma 85 lat.
85 minut.
Także z tamtych terenów, gdzie dokonały się rzezie.
Dzięki Bogu, że żyję. To jest najważniejsze. Koniec wojny do wojennej najważniejsze.
Stanął i zapłakał. Czy słyszałeś modły, Panie, oczy Ojca, czy pamiętasz, gdy hańbili córkę Jego banderowcy jak zwierzęta? On na drzwiach ukrzyżowany błagał, zmiłuj się nad nami. Zlitowali się oprawcy, skłuli oczy bagnetami. Czy spamiętasz, Panie świata, męczenników tych z Wołynia? Umierali z myślą o tej, która nigdy nie zaginie. Polska o nich zapomniała, rozpłynęła się w oddali. Czasem drżąca ręka starca świeczkę jeszcze tu zapali. Porastają chwastem zgliszcza, groby toną w bujnej trawie. Jutro już nie będzie komu świeczki za nich tu postawić.
Poczty sztandarowe, baczność, poczty sztandarowe na prawo, patrz!
Baczność na baczność, baczność na spocznij.